Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was kolejny filmik. Dziś to będzie filmik tag Moja torebka. Popatrzcie, jest całkiem spora, z takimi uszami. Nie ma paska długiego, bo ja nie przepadam za noszeniem torebki na remieniu. Ja lubię torebkę albo nosić w dłoni, albo sobie ją zakładam tutaj na przedramię i tak mi się najwygodniej chodzi. Jak widzicie, całkiem spora. No i zaglądamy, co ta moja torebka kryje. Najpierw zaczniemy może od tej bocznej kieszonki. W tej kieszonce zawsze są klucze. Klucze, dlatego że stojąc pod drzwiami z zakupami w obu rękach i jeszcze poszukiwać te klucze po całej torebce, gdzie się ukryły, a wiadomo, one są zawsze małe, więc staram się gdzieś jakąś boczną kieszonkę je tam wsadzić, żeby wiadomo nie stać i nie denerwować się, że nie mogę znaleźć. Natomiast z drugiej strony jest też kolejna kieszonka i tutaj sobie zawsze wrzucam monetę. Monetę, którą mam do koszyków, do supermarketu. To jest też rzecz bardzo przydatna. Nie zawsze te drobne pieniążki są w portfelu, a tak mam taką jedną swoją dyżurną, której nie ruszam. No dobrze, zaglądamy do środka. Środeczek, zobaczcie, piękne kwiaty. Ta torebka jest całkiem spora. Tutaj ma dwie takie małe kieszonki, widzicie, coś tam wystaje. Tiki-taki. Ja lubię takie rzeczy od czasu do czasu, jak gdzieś zwłaszcza wychodzę gdzieś dalej. Tutaj są też, widzicie, Winterfresh, to są takie pastylki miętowe. Niestety gum do żucia nie używam, bo nie mogę, bo mi się bardzo niszczą zęby. W jakiś dziwny sposób po prostu żułam zawsze tą gumę i dentysta powiedział: nie, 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 to nie dla mnie. Dalej w tej przypasnej, dłużej kieszeni jest telefon. Telefon muszę nosić w pokrowcu, dlatego że on się nie mieści w tej małej kieszonce, która jest przeznaczona na telefon. <clears throat> Kolejną rzecz, którą tu mamy, to są chusteczki higieniczne, zwykłe chusteczki higieniczne, nie jakieś tam zapachowe. Wiadomo, to jest rzecz, która się zawsze przydaje. Jak gdzieś wychodzę dalej albo jadę, no to wtedy wrzucam sobie mokre chusteczki. To jest też produkt, wiadomo, bardzo przydatny. No i oczywiście portfelik, jak widzicie, u mnie całkiem spory w kolorze bordowym, bo lubię właśnie czerwienie. Spory, ale z reguły to tam jest większość zawsze śmieci, jakichś paragonów, zaświadczeń i tym podobnych. No i kochani, zaglądamy do drugiej kieszonki. I druga kieszonka, zobaczcie, też jest całkiem spora, też ma tych różnych tutaj zakamarków. Z jednej z nich jest ibuprofen. No akurat ibuprofen nam nie działa, ja żadnych innych leków tam nie noszę, dlatego że sobie nie radzą. W drugiej kieszonce mamy coś do pisania, to też zawsze wiadomo się może przydać.
Na chwilę obecną noszę rękawiczki, no bo już jest taka pora roku. Tu mam akurat na skórzane, ale czasami to są zupełnie inne, jakieś dzianinowe, jakieś materiałowe. No, w zależności, czy jest cieplej, czy jest zimniej, no to wtedy sobie je wymieniam. Kolejna rzecz, która też jest bardzo przydatna, jak wychodzę na zakupy, fajna torba, bardzo ją lubię, kolorek mi bardzo się podoba, ma bardzo fajne uszy, takie dłuższe, także jak mam cięższe zakupy, to sobie zakładam to na ramię, nie muszę tego dźwigać i ciągnąć po ziemi. No i oczywiście nieodzowny atrybut w mojej torebce parasol. Ja parasol zawsze mam przy sobie, nie ma znaczenia, czy świeci słoneczko, czy pada deszcz, czy pada śnieg. Ja go zawsze mam w torebce, to jest taka, mówię, mój niezbędnik. No i to, kochani, to jest tyle. Jak widzicie, nie mam jakichś zbędnych rzeczy w tej torebce. Nie lubię nosić nie wiadomo ile kilogramów, dlatego że sama torebka waży, jest dość ciężka, a jeszcze jak się napcha takich niepotrzebnych rzeczy do środka, no to mówię, kurczę, będę jak mały pudzian, jak będę nosić takie zbędne rzeczy. Dlatego ja przed każdym wyjściem, czy na zakupy, czy gdzieś do koleżanki, czy do pracy, zawsze wyciągam wszystko z torebki, patrzę, co będzie mi potrzebne, wkładam te najważniejsze rzeczy i wychodzę. Ja mówię, nie lubię nosić zbędnych rzeczy. Kiedyś to było tak, że w tej mojej torebce to było dosłownie groch z kapustą, można powiedzieć, bo wszystko mogło się przydać. Od pewnego czasu zmądrzałam i już nie noszę takich tobołków wielkich. Ta torebka była wiecznie wypchana, wiecznie czegoś szukałam, ale stwierdziłam, nie, pewne rzeczy mi się po prostu nie przydają. Nosiłam, bo nosiłam, no bo wiadomo, to z przyzwyczajenia chyba tak było. Okej, kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dzisiaj się żegnam z Wami cieplutko i idę nagrywać kolejne filmiki. Korzystam z tego, że jest piękna pogoda i mam nadzieję, że uda mi się coś jeszcze dla Was dzisiaj nagrać. A na razie, pa pa!